Serdecznie zapraszam panią dr Monikę Pawłowską, prorektora do spraw nauczania i studentów w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koszalinie. Oddaję pani głos w temacie zawody deficytowe na lokalnym rynku pracy. Zapraszam.
Proszę Państwa, dzisiejszy temat, którym chciałam Państwa zainteresować, są to zawody deficytowe na lokalnym rynku pracy. Pozwolę sobie tak w skrócie powiedzieć, jak ta moja prezentacja będzie przebiegać. No przede wszystkim będę starała się odnieść do tych danych ogólnopolskich. Niemniej jednak też skupię się na zawodach, które dotyczą naszego tutaj lokalnego rynku pracy. W związku z tym, że no, tytuł naszej konferencji jest z COVID-em w tle, będę też chciała przedstawić Państwu krótką informację na temat, jak wygląda kształcenie w zawodach, które są prowadzone w uczelni, którą ja reprezentuję. No właśnie z COVID-em w tle, szczególnie w tych zawodach, gdzie mamy do czynienia z praktyczną nauką zawodu. Przepraszam, coś mam jakiś problem. Przepraszam, muszę spróbować jeszcze raz, bo mam jakiś problem techniczny. Jeszcze raz.
Już widać w tle prezentację.
Tak, już widać. Już coś, jak się przez chwilę coś tam zawiesiło się. Proszę Państwa, troszkę w nawiązaniu do tego, co przed chwilą powiedział pan dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy, ja tutaj Państwu zaprezentuję ranking, raport, który przedstawia Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej za rok 2020. Wskazuje on te profesje, 31 zawodów w raporcie Barometr Zawodów, na które w poszczególnych regionach Polski jest duże zapotrzebowanie. Są to przede wszystkim zawody z branży budowlanej, usługowej, medycznej oraz też, no, możemy tak nazwać, medyczno-opiekuńczej. Oczywiście pandemia przyczyniła się do pogłębienia tej luki kadrowej w niektórych zawodach. Przykładem mogą być Tutaj małe i średnie firmy budowlane, no z powodu na przykład, tak, odpływu pracowników z Ukrainy i Białorusi. Ja natomiast no, szczególnie chciałabym zwrócić uwagę na sytuację w służbie zdrowia i opiece medycznej, no, która jest zła już od wielu lat. Kolejny rok z rzędu, analizując barometr, to już czwarty rok z rzędu, do deficytu trafiły te same zawody, czyli tutaj mamy lekarzy, fizjoterapeutów, masażystów, pielęgniarki, pielęgniarzy i położne, ratowników medycznych, a także opiekunów osób starszych i niepełnosprawnych. Ta tendencja, tak jak wspomniałam, utrzymuje się już czwarty rok z rzędu. Problem braku pracowników wykwalifikowanych z tej branży, z branży medycznej, no widoczny jest w całej Polsce, no także oczywiście na naszym lokalnym rynku pracy. Największy deficyt jest w tych małych miejscowościach, w małych szpitalach i w placówkach medycznych na obrzeżach dużych miast. Chciałabym jednak zaznaczyć, że wynagrodzenie jest znaczącą, ale i nie jedyną przyczyną deficytów kadrowych w branży medyczno-opiekuńczej. No na pewno nie możemy się tutaj, nie możemy konkurować z krajami Europy Zachodniej pod kątem stawek, ale no, na przykład moglibyśmy zatrudniać specjalistów z Europy Wschodniej lub Azji, niemniej jednak system uznawania kwalifikacji specjalistów spoza Unii Europejskiej jest w Polsce bardzo skomplikowany i rocznie wydawanych jest na przykład w zawodzie lekarza zaledwie kilka takich zezwoleń. Proszę Państwa, w odniesieniu do zawodów deficytowych, ale też tych zawodów, które są prowadzone przez placówkę, którą ja reprezentuję, chciałabym zwrócić uwagę na jeszcze jeden bardzo ważny aspekt dla nas, jeśli chodzi o zawody deficytowe. Od lat podkreślamy tą dramatyczną sytuację, jeśli chodzi o służbę zdrowia i zawody, które możemy określić jako zawody medyczne. Natomiast no, troszeczkę chyba zapomnieliśmy o oświacie i nauczycielach. Dane demograficzne dla naszego regionu wskazują, że średnia wieku nauczyciela to jest 45 lat. Wielu z nich wkrótce no, osiągnie wiek emerytalny. Wśród nich zaledwie 20% są to młodzi nauczyciele stażyści i nauczyciele kontraktowi, czyli tak naprawdę najmłodsza kadra przedszkoli i szkół. Ja sobie tutaj pozwolę na pewną prognozę, ponieważ kryzys na tym lokalnym rynku pracy tych małych miast, miasteczek, nie wspominając już o miejscowościach wiejsko-gminnych, tak, będzie się pogłębiać z uwagi na przepisy, które funkcjonują od zaledwie kilku lat, zgodnie z którymi uczelnia zawodowa taka jak nasza może prowadzić kierunek nadający uprawnienia nauczycielskie, czyli do pracy w szkołach i przedszkolach oraz nauczyciela wychowania fizycznego, jeśli zawarła porozumienie o współpracy, czyli swego rodzaju patronat z uczelnią wyższą, która posiada uprawnienia do nadawania stopnia doktora w danej dyscyplinie, do której przyporządkowany jest dany kierunek studiów. No, nasza uczelnia nie ustaje w staraniach o zawarcie takiego porozumienia. Oznacza to wprost, że uczelnia wyższa czy uniwersytet obejmuje nas takim patronatem. Natomiast no, uzyskanie takiego wsparcia jest bardzo trudne. Natomiast te uczelnie, które no, decydują się na podpisanie takiego porozumienia, mogą podpisać to porozumienie zgodnie z obowiązującymi przepisami tylko z jedną uczelnią. No, mówiąc wprost, uczelni posiadających uprawnienia do nadawania stopnia doktora w danej dyscyplinie jest zaledwie kilka, a na przykład PWSZ w takiej samej sytuacji jak nasza, a kilkadziesiąt, tak? Bo jest ponad 30 PWSZ-ek. No, nasza uczelnia nie ustaje w staraniach o zawarcie takiego porozumienia, co umożliwiłoby nam na prowadzenie jednolitych studiów magisterskich na kierunkach pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna oraz nauczycielskich studiów na kierunku wychowanie fizyczne. No, niemniej jednak no, przepisy nam tego nie utrudniają, może nie ułatwiają. Może korzystając z okazji, że są przedstawiciele ministerstwa, no, chciałabym wiedzieć, jaka była motywacja do tego, aby uniemożliwić kształcenie w kierunkach nauczycielskich w miastach mniejszych niż centralne. Wspomniałam o tym też dlatego, że no, nasza uczelnia kształci głównie na potrzeby naszego lokalnego rynku pracy. 70% naszych studentów są to osoby z Koszalina i ościennych gmin. Nie stać te osoby na to, aby studiować poza miejscem zamieszkania. Jest to jeden z podstawowych kryteriów, który jest przez nas na bieżąco analizowany. W sytuacji, kiedy młody człowiek nie może uzyskać pełnej kwalifikacji do wykonywania zawodu nauczyciela w Koszalinie, załóżmy, nie pojedzie studiować do Szczecina czy do Gdańska, tak, czy do Poznania. Wybierze inny kierunek studiów. No, dobrze, że będzie się kształcił, ale ta luka będzie się pogłębiać. Skutek będzie tego taki, że w przeciągu najbliższych 5 lat sytuacja w oświacie, szczególnie tej przedszkolnej, wczesnoszkolnej, gdzie już teraz mamy deficyt, będzie taka jak w służbie zdrowia. To jest mój prognostyk. Jestem socjologiem i uważnym analitykiem rynku pracy i obserwuję tą sytuację od kilku lat. Proszę Państwa, wracając teraz do kształcenia, tutaj profesor Kulikowski z Politechniki Koszalińskiej przedstawił możliwości kształcenia zdalnego z wykorzystaniem oczywiście różnych form e-learningu, tak? Natomiast oczywiście w ramach funkcjonowania uczelni wyższej też jak najbardziej platformy e-learningowe są wykorzystywane. Niemniej jednak no, wytyczne ministerstwa umożliwiają nam, aby prowadzić zajęcia praktyczne czy ćwiczenia o charakterze praktycznym, a także praktyki zawodowe w ramach realizacji programu studiów, oczywiście z zachowaniem względów bezpieczeństwa. Mówię o tym też dlatego, że no, nie wszystko można nauczać zdalnie. Ograniczeniem dla uczelni, która prowadzi kierunki medyczne, takim jak pielęgniarstwo, ratownictwo medyczne, fizjoterapia, a w przypadku tak jest naszej uczelni, jest to, że te kierunki są prowadzone na zasadach standardów, są objęte standardami i zgodnie z obowiązującymi rozporządzeniami w co najmniej 80% zajęcia muszą być prowadzone w warunkach klinicznych, czyli nauczanie zdalne nie wystarczy, aby kształcić w tym zawodzie. Dlatego też wykorzystujemy nasze zasoby, monoprofilowe Centrum Symulacji Medycznej, w których się odbywają zajęcia praktyczne dla kierunków medycznych, czyli tak jak wspomniałam, pielęgniarstwa, ratownictwa medycznego czy fizjoterapii. Tutaj mają Państwo zdjęcie naszych studentów ratownictwa medycznego, którzy się przygotowują do pracy w szpitalu na oddziale ratowniczym. Tutaj mamy kolejną salę ratownictwa medycznego, gdzie studenci no, w warunkach no, bezpieczeństwa sanitarnego kształcą swoje umiejętności praktyczne. Nasi studenci odbywają praktyki zawodowe w szpitalnym oddziale ratunkowym. Zajęcia praktyczne u nas tutaj w szpitalu w Koszalinie. Dodatkowo studenci odbywają też zajęcia praktyczne w regionalnym szpitalu w Kołobrzegu. W związku z podpisanym porozumieniem ze szpitalem regionalnym w Kołobrzegu studenci, zanim zostaną skierowani na zajęcia praktyczne, są kierowani najpierw na badania w celu ustalenia, czy nie są zakażeni wirusem, tak, COVID-19. Po pozytywnych wynikach odbywa się to przeważnie w piątki, tak, już od strony technicznej mogę powiedzieć, w sobotę mamy wynik, jeżeli wszystko jest w porządku, w poniedziałek idą na oddział i tam odbywają się też zajęcia praktyczne. Tutaj na kierunkach, które nie są objęte standardami, na przykład jak dietetyka, też staramy się realizować zajęcia w dystansie, aby mieć możliwość tutaj przećwiczyć pewne umiejętności praktyczne. Pracownia kosmetologii też no, trzeba mieć świadomość tego, że uczelnia taka jak nasza ma obowiązek realizacji określoną liczbę zajęć w bezpośrednim kontakcie z nauczycielem, co oznacza też kształtowanie umiejętności praktycznych. Dlatego też staramy się te zajęcia tutaj realizować. Nie jest to łatwe, natomiast no, podjęliśmy taką decyzję, aby umożliwić studentom w mniejszych grupach oczywiście, w odpowiednim tutaj cezurze czasowej te zajęcia realizować. Tak samo zajęcia odbywają się dla studentów wychowania fizycznego, na przykład na basenie. No i na szczęście mamy jeszcze zajęcia terenowe, więc studenci mogą wychodzić poza budynek i tam realizować część zajęć. Proszę Państwa, praca na uczelni zawodowej, wyższej uczelni zawodowej w sytuacji COVID-u nie jest zadaniem łatwym, natomiast staramy się realizować podstawy programowe i realizować zajęcia z wykorzystaniem systemów zdalnego nauczania, ale także umożliwić studentom praktyczną naukę zawodu, bo jak sami Państwo macie świadomość, chociażby zawodu pielęgniarki, nie nauczymy się zdalnie. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję za interesującą prezentację.